Szczęść Boże. Witam wszystkich, może nie tak licznie, ale obecnych na naszej dzisiejszej uroczystości. Zgromadziliśmy się tu w celu, jak już ksiądz proboszcz wspomniał, upamiętnienia ofiar tragedii górnośląskiej 1945 roku. To pojęcie jest dosyć szerokie. Historycy spierają się, jaki jest czasokres tych działań, jakie formy represji. My przyjęliśmy w projekcie, który realizujemy dzięki wsparciu gminy oraz obydwu parafii, czyli parafii naszej i książenickiej, 45 rok jako początek tragedii górnośląskiej, gdyż wtedy, mimo że w Europie wojna dobiegała końca, dramat Górnoślązaków dopiero się de facto rozpoczynał. Zaczynając badania, wyjaśnienia dotyczące tragedii górnośląskiej na naszym terenie, musieliśmy przyjąć jakieś podstawy. A więc tymi podstawami dla nas były materiały publikowane, których było nie za wiele, ale na szczęście w tym roku ukazała się wspaniała praca doktora Węgrzyna z IPN-u, przedstawiająca biogramię kilkudziesięciu tysięcy deportowanych z Górnego Śląska. Jednakże w tych źródłach nie mogliśmy dotrzeć często do ich losów, ponieważ notki biograficzne zarówno w tym materiale, o którym mówię, jak i w pozostałych źródłach pisanych, czasami pisały tylko aresztowany, być może deportowany, ale gdzie wrócił, nie wrócił, tego już niestety nie mogliśmy tam wszędzie dotrzeć. Podjęliśmy więc takie działania weryfikujące, to znaczy z tych kilkudziesięciu tysięcy biogramów wybraliśmy biogramy osób, które mogły być z terenu gminy i miasta Czerwionka-Leszczyny. Okazało się, że jest tych osób ponad 1000, więc nie byliśmy w stanie w parę osób przećwiczyć, że tak powiem, całego tego zakresu i ograniczyliśmy się tylko do ówczesnej gminy Leszczyny, która od 45 do 54 roku, w skład której wchodziły również Przegędza, Kamień pod Rzędówką, Książenice i Kamień. W związku z tym ta ilość osób ograniczyła się nam do około ponad 200. Zaczęliśmy sprawdzać w aktach stanu cywilnego, w aktach parafialnych, w archiwum w Raciborzu, w archiwum i muzeum w Rybniku, A także próbować skontaktować się poprzez publikacje, gazetki parafialne z parafianami ówczesnymi leszczyńskimi i książenickimi, których ta tragedia dotknęła. I tak po prawie roku pracy udało nam się ustalić 21 mieszkańców parafian leszczyńskich, czyli tak jak powiedziałem, z tych miejscowości trzech, Rzędówka, Przewędza i Leszczyny, oraz 24 z Książenic i Kamienia, którzy zostawili na pewno życie na wschodzie. Uzupełnieniem tych badań jest sporządzenie kilku tabel zawierających nie tylko osoby, które pozostały na wschodzie, ale także te, które udało nam się ustalić, jakie były ich losy, jeżeli mieli to szczęście i wrócili. Więc, żeby nie przedłużać, dzisiaj odsłaniamy tablicę, że tak powiem, Leszczynioków, czyli z tych trzech miejscowości, które kiedyś wchodziły w skład gminy, a 10 grudnia o tej samej porze będziemy odsłaniać tablicę w Książenicach, która będzie zawierała wykaz tych mieszkańców Kamienia i Książenic, którzy nie wrócili. W tejże publikacji, o której wspomniałem, którą Państwo otrzymacie, będzie można szerzej dowiedzieć się o losach i tych, których siłą rzeczy z racji środków finansowych nie mogliśmy tych danych wszystkich na tablicach umieścić, ale będą one w tej broszurce, którą udało nam się zrobić. Chciałem w tym miejscu w imieniu stowarzyszenia, któremu mam zaszczyt przewodniczyć, podziękować serdecznie przede wszystkim księdzu proboszczowi oraz księdzu proboszczowi Laksie z Książenic za to, że współistnieli w tym projekcie. Wsparli nas również finansowo. Finansowo wsparła nas gmina Czerwionka-Leszczyny i tu z tego miejsca witam serdecznie reprezentujących gminę na tym nabożeństwie pana burmistrza Wiesława Janiszewskiego, przewodniczącego Rady Miejskiej pana Bernarda Strzodę, którego notabene ta tragedia osobiście też dotknęła, panią naczelnik Krystynę Jasiczek i pana radnego Artura Szweda. Serdecznie witam przedstawicieli tego, od których się to de facto wszystko zaczęło, czyli Turowsko-Zabrzańskiego Stowarzyszenia Pamięci Tragedii Śląskiej 1945 roku z przewodniczącym prezesem, profesorem Joachimem Koziołem na czele. Witam również przedstawicieli lokalnych mediów, którzy Będą przygotowywali relacje z tejże, no szkoda, że tak mało licznej uroczystości. Witam, nie wszystkich dobrze widzę, ale tych, których zaprosiłem i tych, do których zaproszenia dotarły, zapraszam również po nabożeństwie do odsłonięcia tablicy, która jest umieszczona na kaplicy cmentarnej, a później na kawę, na której będziemy mogli powspominać, uzupełnić i powiedzieć to, czego tu nie mamy miejsca. Chciałem serdecznie również podziękować księdzu proboszczowi Marcinowi, który od jakiegoś czasu posługuje i zarządza parafią zbrosławicką, a dzisiaj zdaje się wygłosi stosowną homilię. Ksiądz Marcin wiele nam również pomagał, robił ten temat u siebie w parafii świętego Józefa Robotnika w Zabrzu, jeśli się nie mylę. I stamtąd też udało nam się co nieco informacji pozyskać. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Tych, których nie wymieniłem, serdecznie również witam i zapraszam na oddanie czci ofiarom tragedii śląskiej, tragedii górnośląskiej z terenu ówczesnych Leszczyn.